Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Czujnik ciśnienia paliwa w Peugeot z lat 2009 do 2015 to kluczowy element systemu zasilania. Jego uszkodzenie może prowadzić do trudności w uruchamianiu silnika, spadku mocy czy nawet zgaśnięcia silnika w trakcie jazdy. Najczęstsze objawy problemu to błędy w komputerze samochodu, niezwykłe zużycie paliwa lub trudności z odpaleniem. Aby go wymienić, potrzebujesz zestawu podstawowych narzędzi, w tym kluczy i madło wychowanie, ręcznego nośnika do odpuszczania paliwa oraz nowego czujnika dopasowanego do konkretnego modelu. Najpierw upewnij się, że samochód jest wyłączony, a kluczyk zapłonu usunięty. Następnie usuń osłony pod bryty, a w niektórych wersjach Peugeot pokrywę baku. Lokalizacja czujnika zależy od konfiguracji. Najczęściej znajduje się w zbiorniku paliwa lub na pomp wtryskowej. Ważne, przed rozmontażem usuń napięcie z baterii, aby zminimalizować ryzyko iskrowania. Odpnij przewody elektryczne, rozpinaj wkręty mocujące i ostrożnie wyjmij czujnik, unikając uszkodzenia gniazda. Podczas montażu nowej części upewnij się, że element jest dokładnie dopasowany do wtyczki i mocowany ruchomym uchwyt. Po zamontowaniu sprawdź szczelność połączeń i ponownie podłącz baterię. Test działania najlepiej przeprowadzić w warunkach dynamicznych. Jazda po prostym torze pozwoli na szybką weryfikację. Jeśli nie masz pewności, jak identyfikować model czujnika, zalecam sprawdzenie numeru identyfikacyjnego VIN w dokumentacji pojazdu. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.